Witam was, widzowie, w kolejnym odcinku z Five Nights at Freddy's Simulator. Tak. Dzisiaj myślę, że możemy sobie pozbierać na Green Foxy'ego. No to trudno, że zauważyłem. To było łatwe. Robimy sobie challenge, zagrajmy raz Freddym. FE Anima. Dobra. A, zapomniałem. Kurde, niechcący. A, to musi być nieaktywna kamera, żeby przejść. No to fajnie, teraz się będzie tu patrzeć. Prawie. Najlepszy czas na wejście jest, jak jest aktywna kamera. Nie! No to fajnie.
Moja mogą się schować za rogiem. FNAF z perspektywy animatronika. Gdybym nie zagrał, to bym nie uwierzył. No to fajnie już. Czyli dopiero mogę się tylko... Nie, ja on nie... Dobra, nieważne. Ja on nie zauważył, kiedy dałem... Może lewej jest inaczej. O kurde. 3:00 w nocy już jest. Słabo. Zostało mi tylko 3 minuty. Dawaj. Także ja poczekam, aż on będzie tam. No, to fajnie. No, ja myślałem, że mi zauważy. Ta runda jest chyba niestety przegrana. Co? Gdyby tak działało <clears throat> kamera, to parę razy by mi to uratowało, że animatronik jest już w środku biura. Używasz kamery i... No dobra, to już tak jest dobrze. A żeby mnie nie zauważył. To jest przegrane. Chyba wracam na scenę. W sumie są dosyć dokładne te modele. Ale to jest Unreal Engine, a Unreal Engine jest naprawdę dobry. To znaczy, że jak się szybko obróci głowę, to się tak stabilizuje, ale w sumie to mogę się przejść, trochę zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Fazcoiny, dajcie mi nieaktywne. Przynajmniej nazbieram Fazcoin. To są chyba toalety, mi się zdaje. Chyba tak.
Ciekawe, co się stanie, jak you lose. No wiem, przegrałem. <clears throat> Freddy Fazbear jest ciężki, pan jest wolny. No, nic się nie stanie. Po prostu. Chyba 60, nie? To było, żeby... Nie, 40. No to zagrajmy sobie, ale to chyba będzie na tym. Na tym labiryncie. Oja. Sile programu. Co jest, jak to wygląda zarąbiście. Oni, Freddy i Fredbear. Jar. Umiejętność. Jar. Czy to jest pozwolone jeśli tak, to mogę jakoś mapę otworzyć? Nie, bo nie kojarzę. Jeszcze nie grałem. Tutaj więc nie kojarzę mapy trochę. Kurde. Chyba tu jest biuro w takim razie. Ale mol zarąbisty. Dobra, zauważył mnie, czy idzie chyba w dobrą stronę. To jest tak. Tu on będzie. Chyba. Nie, to jest ten. To jest glitch. Gdzie ty możesz mieć biuro, typie? Właśnie, da się tu przejść, dobra. To już wiem, gdzie on ma to biuro.
I've got you now! Arg, you scurvy landlubber never stood a chance.
Muszę przyznać, że to było niezłe. Ale na tym by się kończył ten odcinek. Taki krótki, nie za długi, nie za krótki. Ja się z wami żegnam i cześć.